Michael Schumacher, Lewis Hamilton czy Ayrton Senna to legendy Formuły 1, które zapisały się w historii odpowiednio Ferrari, Mercedesa i McLarena. Mimo tego każdy zespół oprócz bardzo dobrych kierowców miał także swojego Nikitę Mazepina, Haas nawet dosłownie. Dlatego też przypomnimy sobie najgorszego kierowcę w historii każdego aktualnego zespołu Formuły 1. Skoro wspomnieliśmy już o Haasie, to no chyba wszystko jasne. Mimo że zespół ten jest w F1 niecałe 10 lat, to już zostanie zapamiętany przez ściągnięcie jednego z najgorszych kierowców w historii tego sportu. Oczywiście Nikita Mazepin punktowo był na tym samym poziomie co Mick Schumacher, jednak tempem bardzo mocno odstawał od Niemca, który rok później odstawał od Kevina Magnussena, co mówi samo za siebie. Na 21 weekendów wyścigowych Rosjanin aż 24 razy stracił kontrolę, obkręcając się swoim bolidem. Natomiast w niedzielę tylko raz szedł poniżej 17 miejsca i to w wyścigu, który ukończyło zaledwie 16 kierowców. Jednak z pozytywów w pamięci jego fanów, o ile tacy są, zostanie zapamiętana fantastyczna jazda i najszybsze okrążenie w Grand Prix Belgii, co stanowiło prime jego kariery w królowej motorsportu. W przypadku Racing Bulls również nie trzeba daleko szukać pamięcią, bo w zasadzie cofamy się do poprzedniego sezonu i zespołu Alfa Tauri. Po wywalczeniu dwóch punktów podczas Grand Prix Włoch 2022 za kierownicą wolnego Williamsa, Nick de Vries dostał szansę pokazać się w trakcie pełnego sezonu, a przynajmniej takie były plany. Już od samego początku było widać sporą różnicę w tempie pomiędzy Holendrem a Yukim Tsunodą, który regularnie bił się o punkty, kiedy to jego teammate często kręcił się w dolnej części stawki. I tak oto marzenia o Formule 1 skończyły się po 10 wyścigach, w których to nikt nie zdobył żadnego punktu, przez co bardzo szybko został zastąpiony na rzecz Daniela Ricciardo, a później także Liama Lawsona, którzy w dalszej części sezonu spisywali się lepiej od mistrza Formuły E. W historii Red Bulla startowało jak na razie dwóch Holendrów. Jeden z nich jest ich najlepszym kierowcą, a drugi najgorszym. Mowa tutaj o Robercie Doornbosie, który do F1 zawitał w sezonie 2005 jako kierowca Minardi i co ciekawe startował pod flagą Monaco. Występ ten sprawił, że rok później został kierowcą testowym Red Bulla, a po zerwaniu kontraktu z Christianem Kleinem dostał swoją szansę w trzech ostatnich wyścigach sezonu. Jak się można domyślić, nie zdobył on żadnego punktu, ale z pozytywów we wszystkich trzech dojechał do mety. Jednak okazało się to za mało, zarówno na fotel w Red Bullu, jak i w Toro Rosso rok później. Dlatego też stał się on jedynym kierowcą, który nie zdobył ani jednego punktu w bolidzie aktualnych mistrzów. Mimo że Williams w ostatnich latach miał m.in. Nicolasa Latifiego, Logana Sargenta czy Siergieja Sirotkina, to w przeszłości znaleźli się gorsi kierowcy. Arturo Merzario może do nich nie należy, ale za swoich czasów w brytyjskim zespole na 25 wyścigów, w których wystartował, tylko 3 ukończył, co jest przynajmniej ciekawą statystyką. Najgorzej natomiast w sezonie 1999 spisał się Alessandro Zanardi. Po pięcioletniej przerwie Włoch powrócił do F1, ale nie na długo, bo kiedy jego kolega zespołowy Ralf Schumacher bił się o podia, kończąc aż 11 wyścigów w czołowej piątce, tak Alex ani razu nie wskoczył do punktowanej szóstki, no i nie zostawił też łapki w górę. Sprawiło to, że mimo podpisania trzyletniej umowy, już po pierwszym sezonie została ona przerwana, a jego talent zweryfikowany.
Podobna sytuacja w 2009 roku spotkała Ferrari. Po kontuzji Felipe Massy szukano zastępstwa za Brazylijczyka, a kandydatem był m.in. Michael Schumacher. Niemiec jednak nie był jeszcze w 100% gotowy na powrót, więc włoski zespół zgłosił się do swojego kierowcy testowego Luki Badoera, który miał wrócić do królowej motorsportu po 9 latach. Niestety wyszło to fatalnie, ponieważ w pierwszych kwalifikacjach pojechał aż o 1,5 sekundy gorzej od przedostatniego kierowcy. W wyścigu również było bez szału, jednak Ferrari dało mu jeszcze jedną szansę i jak się okazało ostatnią, bo zarówno w czasówce, jak i w niedzielnym Grand Prix Włoch zajął ostatnie miejsce, kiedy to jego zespołowy kolega Kimi Raikkonen zgarnął pełną pulę. Luca posiada na ten moment niechlubny rekord największej liczby wyścigów bez punktu, jednak mimo koszmarnego powrotu i niekorzystnych statystyk, był to swego czasu niezły kierowca, któremu pechowo przyszło się ścigać w zespołach, które odstawały od stawki. W zastępstwie za niego do Ferrari przeszedł Giancarlo Fisichella, który do tej pory jeździł dla Force India, czyli teraźniejszego Astona. Z tego też powodu zrobiło się wolne miejsce i tak samo jak w przypadku Ferrari, zdecydowano się skorzystać z kierowcy testowego, jakim był Vitantonio Liuzzi. Już w debiucie w barwach indyjskiego zespołu miał on szansę na podium, jednak wszystko pokrzyżowała awaria silnika. Po tym zdarzeniu już nigdy nie zbliżył się do podium, a w 24 wyścigach dla Force India zdobył tylko 21 punktów, czyli ponad dwa razy mniej niż jego teammate Adrian Sutil. Nie jest to na pewno tragiczny rezultat, ale jednak wypada on najgorzej. Przechodząc do Alpine, a w zasadzie Renault, mamy po pierwsze Nelsona Piquet Jr. Brazylijczyk od początku swojej przygody z francuskim zespołem popełniał bardzo dużo błędów i nie nawiązywał walki z czołówką. W drugiej części sezonu 2008 nastąpiła jednak poprawa i Nelsinho zaczął punktować, wywalczył pierwsze podium i zaliczył asystę przy zwycięstwie Fernando Alonso. Kto wie, ten wie. Mimo tego nie spełnił on do końca oczekiwań, ponieważ sezon później nie zdobył ani jednego punktu i został zwolniony po 10 rundach sezonu. Jednak czy był on najgorszym kierowcą Renault? Niekoniecznie, ponieważ z jeszcze słabszej strony pokazał się Jolyon Palmer. Debiut w sezonie 2016 na tle Kevina Magnussena nie wyglądał źle, ale rok później po przyjściu do francuskiej ekipy Nico Hülkenberga było widać dużą różnicę tempa, przez co również został on zwolniony jeszcze w trakcie sezonu. Nie jest to jednak jedyny kierowca, który został zweryfikowany przez Niemca, ponieważ kolejna taka sytuacja miała miejsce w Sauberze w roku 2013. Wtedy to debiutujący w roli kierowcy wyścigowego Esteban Gutierrez zaliczył lekko mówiąc nieudany sezon. Po 19 wyścigach Meksykanin tylko raz zawitał w punktowanej dziesiątce i tylko raz pokonał na torze swojego zespołowego kolegę, który z 57 punktów Saubera zdobył aż 51. W następnym sezonie Nico opuścił szwajcarski zespół, a to oznaczało, że musi być lepiej. No nie do końca, bo może i na tle Adriana Sutila nie wyglądało to już aż tak źle, ale i tak powodów do radości nie było, bo Esteban ani razu nawet nie zbliżył się do punktów, co mogło skończyć się tylko nieprzedłużaniem kontraktu. Okazuje się, że mistrzowie świata również mogą być najgorszymi kierowcami w historii danego zespołu, a na potwierdzenie przenosimy się do McLarena, i sezonu 1995. Po utraceniu miejsca w Williamsie, Nigel Mansell przeniósł się do ekipy z Woking, gdzie od początku spotkały go problemy, ponieważ Brytyjczyk nie mieścił się do bolidu, który został zaprojektowany z myślą, że za kierownicą będzie siedział David Coulthard. Z tego też powodu Mansell zadebiutował dopiero w trzeciej rundzie sezonu i raczej nie zapamięta tego najlepiej. Ponad sekunda straty do Miki Häkkinena w kwalifikacjach i brak punktów w wyścigu, w którym został podwójnie zdublowany. Wydawało się, że gorzej już być nie może, jednak podczas swojego drugiego Grand Prix po 18 okrążeniach wycofał się z rywalizacji, twierdząc, że bolid nie nadaje się do jazdy. I tak oto po dwóch wyścigach mistrz świata z 1992 pożegnał się z McLarenem, a jak się okazało także z Formułą 1. Mercedes znany jest z tego, że ściąga zazwyczaj solidnych kierowców, dlatego w ich przypadku również najgorzej wypada wielki mistrz. Michael Schumacher, mimo że jest jednym z najlepszych kierowców w historii, zaraz obok Lewisa Hamiltona i Roberta Kubicy, tak czysto statystycznie był dotychczas najgorszym kierowcą Mercedesa. Po powrocie do F1 w 2010 roku Niemiec przez 3 sezony rywalizował z Nico Rosbergiem i wszystkie te starcia przegrał. Oczywiście przez prawie 200 zdobytych punktów można go nazwać najlepszym z najgorszych w tym zestawieniu, ale jednak trzeba przyznać, że po trzyletniej przerwie był on tylko cieniem zawodnika, który zdobył w przeszłości aż 7 tytułów Mistrza Świata. A według Ciebie, który z tych kierowców wypadł najgorzej? Daj znać w komentarzu i kliknij tutaj, żeby zobaczyć tory, które muszą powrócić do Formuły 1.